Niewiele się dzieje, a raczej to my za wiele nie możemy zrobić. Karta zimy mówi, że musimy czekać na lepsze okoliczności, na jakieś sytuacje. My teraz jakby nie możemy tutaj działać. Polska nie może działać. Wielka energia w Polsce. Popatrzcie, utrzymujemy energetycznie rzeczywistość, panujemy nad tą rzeczywistością. Więc sytuacja w Polsce jest opanowana. Niewiele możemy jako państwo, ale kontrolujemy sytuację. Popatrzcie, w wyniku tej kontroli sytuacji wstrzymane zostaną w Polsce jakieś inwestycje, jakieś przedsięwzięcia, jakieś wielkie działania związane z wielkimi pieniędzmi. To spowoduje niepokój. Dużo niepokoju będzie w Polsce, w Polkach, Polakach z powodu tych inwestycji, które zostaną wstrzymane, a to wszystko będzie rozważne działanie. Przyjdzie jakaś bardzo ważna wiedza do nas. Bardzo ważna wiedza, czegoś ważnego się dowiemy. Popatrzcie, po tej wiedzy stracimy panowanie. Nie uda nam się utrzymać tej równowagi, tej harmonii, tej energii. Nie jesteśmy w stanie pokonać pewnych rzeczy. Zerwana potężna umowa biznesowa, może to być umowa z jakimiś korporacjami, innymi państwami. Mówimy tutaj o Polsce i jest jakaś potężna umowa, może być zerwany jakiś sojusz, ale ta umowa związana jest z jakąś inwestycją, wielkim przedsięwzięciem. To jest zerwane. Popatrzcie, brak obfitości. Kasa państwowa zaczyna odczuwać problemy. Z tym związane są te niepokoje na dole, właśnie te finanse. Ale pojawi się jakiś nowy sojusz. Nowy sojusznik, bardzo bliskie nam państwo, albo ktokolwiek inny, kto dla naszego kraju chce dobrze, jest to przemyślane, zaplanowane działanie i jakby to państwo nam pomoże z tymi problemami, które się pojawią.